Dzień dobry Państwu, witam z Chlewisk w powiecie szydłowieckim, województwo mazowieckie. W zabytkowej hucie tutaj ma swoją siedzibę terenowy oddział Muzeum Techniki w Warszawie. Piękny teren, ale nie o terenie muzeum będziemy mówić, a w tym filmie, a o tych dwóch konkretnych egzemplarzach. Są to ostatnie sztuki. No na pewno tamten jest ostatnim sedanem, spodziewam się, że ten jest ostatnim kombi wyprodukowanym w F S O. Nastąpiło to dwudziestego dziewiątego czerwca dziewięćdziesiątego pierwszego roku, ale miało ponoć nastąpić już w siedemdziesiątym siódmym roku, kiedy spodziewano się, że Fiat sto dwadzieścia pięć P powoli będzie wypierany przez Poloneza. No niestety do osiemdziesiątego ósmego roku Polonez nie dawał rady wyprzeć, wypierać z rynku Fiata sto dwadzieścia pięć P i dopiero od tego osiemdziesiątego ósmego roku zaczął się lepiej sprzedawać. Jak widzicie, <clears throat> te egzemplarze już mają, nie mają znaczka Fiata, mają znaczek F S O, mają więcej, a w zasadzie mniej biżuterii na sobie. Nie wiem, czy wiecie, ale Fiaty sto dwadzieścia pięć P były eksportowane aż do osiemdziesięciu krajów, w tym tak egzotycznych jak na przykład Iran, i takiego Fiata wyeksportowanego do Iranu, w zasadzie reimportowanego z Iranu, czy nie, zaraz, żebym się nie pomylił, on był chyba przewidziany na eksport, nie chcę teraz skłamać, tak czy siak ten Fiat jest u mnie na kanale, należy do kolegi Szymona Maramorosza z Gdyni. To jest biały, biały Fiat, pierwsza seria. Ma specyficzne rozwiązania techniczne pod maską, ale mniejsza o to. Wyobraźcie sobie, że w-, nawet w dziewięćdziesiątym pierwszym roku ten samochód był też nadal eksportowany w liczbie dokładnie dwadzieścia sześć egzemplarzy. Gdzie one poszły, niestety nie wiem. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jak tutaj wyczytałem, no już było tak słabo, że wstrzymano nawet produkcję Fiata sto dwadzieścia pięć P. Ponoć egzemplarzy było bardzo dużo wyprodukowanych i one oczywiście gniły na placach przyzakładowych. Potem tą produkcję wznowiono, ale no już bez większego skutku. I dwudziestego dziewiątego czerwca z taśmy zjechał ostatni Fiat, a w zasadzie już F S O tysiąc pięćset, F S O sto dwadzieścia pięć P.
I był dokładnie jedną z miliona czterystu czterdziestu pięciu sześciuset, <laughs> z miliona czterystu czterdziestu pięciu tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu egzemplarzy. I teraz stoi w chlewiskach, a ja stoję obok niego. Widzicie, na siedzeniach jest tutaj folia. Nic tutaj nie jest wyślizgane, na szczęście nie widać grzyba w środku. Piękna gałka, piękna kierownica. Wszystko matowe. Trochę szkoda, że tutaj wilgoć się do nich dobiera, no ale cóż. Nie ma kasy, wiadomo. Czy to jest ostatni wyprodukowany kombi? Nie mam pewności, spodziewam się, że tak. Też ma folię na siedzeniach i też wygląda na egzemplarz z ostatniego e, czasu produkcji.